Tu Kazimierz, jesteśmy na lotnisku w Limie. I będziemy zaraz lecieć dalej. Wróciliśmy z Cusco i będziemy zaraz lecieć dalej do San Salwador, a później do Waszyngtonu. I tu musimy poszukać, gdzie jest
You got a couple people got between us. Sorry. I know.
Departure Gate, Puerta de Embarque, Departure Gate. To tu musimy gdzieś iść. Tu gdzie pisze Departure Gate, odloty. Tu. Tu pisze wyjścia do odlotu. Prosto i w prawo. I tu są ekrany i tu już powinno być. San Salwador już tutaj powinno być.
Awianka
San Salwador tu widzę od dołu 10:12, 17 gate. Widzisz to?
Salwador, tak.
I lot pokazywał który?
Nie wiem, ale 17 gate, to musimy tam iść.
Tak, lecimy do 17 gate. Śmiało, śmiało.
To tu może trzeba przechodzić.
Śmiało, śmiało, w prawo.
W prawo? W prawo?
Tak. To nie tu. A to, tak, tak.
Aha.
Oni jakieś trzymają kartki w ręku.
Gate to San Salwador.
Śmiało, śmiało. International to tu w lewo. Security control. Śmiało, śmiało. Tam nationale, a tu internationale. Tak.
Where is gate 17? Where is gate 17?
Control.
Control.
Izquierdo.
My wife.
Ah. Está prohibido la foto.